Witajcie na kanale Geek Artist Gamer. Ja jestem Morxil i chciałbym wam opowiedzieć o grze Against the Storm. Na samym początku, tuż przed wyruszeniem w wyprawę, widzimy na mapie różne biomy, różne środowiska, do których możemy udać się na wyprawę. Na mapie znajdują się także różne modyfikatory. Będą nam pomagać albo będą nam przeszkadzać. Jeżeli będziemy wyprawę ustawiać w okolicach modyfikatora, będziemy mieli też inne nagrody, dodatkowe efekty, ale tutaj rozchodzi się głównie o nagrody. W momencie, kiedy zdecydujemy się na miejsce, do którego chcemy się udać z wyprawą, no ja powiedzmy, że ja sobie tutaj chcę wyruszyć, mamy pozytywny modyfikator. Te modyfikatory są różne, nie ma sensu się teraz rozwodzić nad tym konkretnym, który tutaj widzimy. Ja go wybieram i przechodzimy dalej. Z lewej strony będziemy mieli interfejs, który zawiera trzy zakładki: karawany, podsumowanie i warunki. W zakładce karawany będziemy mieli do wyboru jedną z trzech karawan. Karawana, którą wybieramy, będzie zawierała od 1 do 2 gatunków osadników, które możemy ze sobą zabrać i oczywiście jakieś dodatkowe towary. Jak widzimy, dla każdej z tych karawan mamy inny zestaw gatunków osadników oraz różne towary, które ze sobą zabierzemy. Mamy jakieś tam podstawowe towary. Tutaj te towary, które są po znaku plusa, są zależne od karawany, którą wybierzemy. Kolejną zakładką jest podsumowanie. Podsumowanie zawiera krótki opis środowiska, do którego się udajemy. W naszym przypadku są to królewskie lasy. Królewskie lasy mają taki opis. Królewskie lasy były niegdyś częścią gorejącego miasta, dopóki nawałnica nie zrównała ich z ziemią. Kraina ta jest bogata w korzenie, mech brokułowy, grzyby i len, a także jagody i glinę. Ziemia jest żyzna i miękka, a to sprawia, że idealnie nadaje się pod uprawę. Może tutaj jest jakaś wskazówka co do tego, jakich osadników warto ze sobą zabrać. Jak sobie zobaczymy w zakładce karawany gatunki, które możemy ze sobą zabrać i najedziemy sobie kursorem na jeden z tych gatunków. Wybrałem człowieka, ponieważ wiem, że ma on bonus do rolnictwa.
A w sytuacji, kiedy mamy średnią ilość żyznej gleby, możemy założyć, że tych pól, na których będziemy mogli uprawiać jakieś rośliny, bądź no tak, to są rośliny, <laughs> przeważnie to są rośliny, po prostu człowiek się przyda w takiej wyprawie. Jeżeli chodzi o karawany, moim osobistym takim wyborem pewnym jest taka karawana, w której znajdują się bobry. Bobry mają bonus do drewna, do zbierania drewna. A wiemy dokładnie, że drewno jest podstawowym surowcem w tej grze. W podsumowaniu mamy także długość rozgrywki, ilość punktów reputacji, jakie musimy zebrać, aby wygrać w danej krainie. Mamy też podaną ilość punktów zniecierpliwienia, która doprowadzi do porażki. Długość rozgrywki jest uzależniona od poziomu trudności. W tym przypadku mamy prestiż 1 wybrany, ale jeżeli sobie zmniejszymy, to widzimy, że mamy na przykład 14. Jeszcze bym chciał zobaczyć tutaj na osadnika. Widzimy, że mamy 12 poziom, który musimy osiągnąć, aby zwyciężyć. Widzimy tutaj także nagrody, zapasy żywności, maszyneria, fragmenty pieczęci i oczywiście doświadczenie, które otrzymamy. Ostatnią zakładką są warunki. W tej zakładce mamy sekcję warunków sezonowych, które są zależne od poziomu trudności. Jeżeli zmieniamy ten poziom trudności, to pozytywne modyfikatory tutaj są dwa. I mamy tylko jeden negatywny modyfikator. Z czym to jest związane i z czym to się to dokładniej, to opowiemy później. Jeżeli sobie zwiększę poziom trudności, to widzimy, że ten stosunek pozytywnych do negatywnych się zmienia. Dodatkowe efekty. Przeważnie jest to efekt biomu oraz efekt modyfikatora mapy. Pozytywny lub negatywny. W naszym przypadku mamy tylko pozytywne tutaj efekty. Na zielono są zaznaczone także. Możemy sobie podejrzeć w tym miejscu właśnie, jakie te efekty w danej krainie są. Widzimy także zasoby, jakie w danej krainie się znajdują. Mamy zasoby naturalne oraz drzewa. Drzewa tutaj te ikonki pokazują nam, jakie inne surowce będą wydobywane wraz ze ścinaniem drzew. Czyli takie bonusy. Tak, drewno to jest podstawowy, oczywiście jest to paliwo, eksploracja, a w tym przypadku mamy dodatkowo jeszcze żywice, włókna roślinne oraz jajka. Oczywiście na te dodatkowe surowce jest jakaś szansa, że je wydobędziemy.
podczas ścinania drzewa. Jeżeli po lewej stronie w interfejsie już wszystko sobie wybierzemy, zatwierdzimy, przechodzimy do prawej części ekranu i tutaj mamy bonusy do wyprawy. Mamy pewną pulę i będziemy mogli wybierać ze sobą bonusy do wyprawy oprócz tych tutaj towarów, które zabieramy z karawaną, którą wybieramy tą jedną z trzech na początku. Pula tych bonusów do wyprawy jest zależna od tego, jaki poziom mamy, jakie mamy ulepszenia wykupione w gorejącym mieście, także na początku jak zaczynasz rozgrywkę, to tutaj będziesz miał mniej tych wyborów. W miarę upływu czasu tych wyborów będzie coraz więcej. Tutaj tak naprawdę bardzo dużo rzeczy możemy zabrać ze sobą na początku. Możemy wziąć warzywa, czyli żywność. Możemy zabrać jakieś materiały budowlane. Możemy wziąć ze sobą składniki produkcyjne, towary handlowe, paliwo, które będzie nam potrzebne do tego, żeby zasilać antyczne ognisko w centrum naszej osady, plany na budynki, atut. Oczywiście też możemy zabrać ze sobą dodatkowych osadników. Punkty zapasów będą sterować tym, ile możemy tych bonusów sobie tutaj wybrać. Bazowe punkty zapasów to są 3. Z ulepszeń możemy uzyskać większą ilość. W moim przypadku jest to plus 7, czyli w sumie ja mam tych punktów zapasu 10. Mamy też rezerwowe punkty zapasów. Rezerwowe punkty zapasów można zdobyć poprzez wykonywanie aktywności na mapie. Stanowią one oddzielną pulę nieodnawialnych punktów, które można wykorzystać tylko w tym cyklu. Dobrze, w takim razie dokonajmy wyboru. Ja na tę wyprawę chcę zabrać człowieka, żabę. Zobaczmy sobie na warunkach, jakie zasoby naturalne są w tej krainie. Mamy jagody, mamy jajka, mięso, warzywa. Zabiorę ze sobą bursztyny, dlatego że duży nacisk kładę na handel, więc bursztyny mi się przydadzą na początku, tym bardziej, że handlarz, który przybywa do nas do wioski, może mieć ciekawe plany, bądź też ciekawe atuty, które można od niego kupić. Często zdarzało mi się tak, że dzięki temu, że wybrałem bursztyny, oczywiście nie od początku można to wybrać, ale po jakimś czasie te bursztyny bardzo ułatwiały rozgrywkę. Czasami ten atut, który można było kupić, albo plan na budynek, który był do wyboru, no można by powiedzieć, że ustawiał grę. Z racji tego, że jeszcze mamy tutaj 6 tych punktów do dyspozycji, będę chciał wziąć ze sobą jakąś albo farmę, albo plantację. Ogród ziołowy to dużo punktów kosztuje, bo aż 6.
Ale wezmę małą farmę, ponieważ wybraliśmy ludzi, którzy mają bonus do rolnictwa i wiemy też, że żyzna gleba jest w tej krainie w średniej ilości, więc zakładam, że będzie często występować przy odkrywaniu nowych polan. Więc wybieram sobie małą farmę, żeby zapewnić sobie stałe źródło tak jakby zdobywania warzyw i zboża. Mamy jeszcze dwa punkty do wydania i ja sobie bym tutaj wydał tak. Ponieważ mamy żaby. To jest gatunek, który został dodany do gry wraz z dodatkiem Keepers of the Stone. Ogólnie jak ja ich wybieram, to lubię sobie wziąć ze sobą glinę bądź też kamienie. Dlaczego? Dlatego, że nie zadowalają się zwykłym domostwem, potrzebują mieć specjalny domek, w którym jest basen z wodą. A do tego są potrzebne cegły. A cegły robimy z kamienia bądź z gliny. Wydaje mi się, że możemy wyruszyć na wyprawę. Wybrałem wszystko to, co chciałem wybrać. Zatem wyruszamy na wyprawę.